Siemka!
Cześć!
Cieszymy się, że możemy wspólnie razem znowu spędzić ten czas właśnie z Wami.
Dokładnie, zaczynajmy!
Tak się zastanawiam. W każdej historii, którą omawialiśmy, byli sami chłopcy. Był Noe, był Dawid, był Mojżesz. A przepraszam bardzo, gdzie były dziewczyny? Czy one nie są wybrane przez Pana Boga?
Ale rzeczywiście, że nie. Dzisiaj poznamy historię o pewnej dziewczynie, która nazywała się Estera. Estera została królową w bardzo młodym wieku.
Wow, ale super! Koniecznie obejrzyjcie ją razem z nami.
Estera była królową Persji. Jednak nawet jej mąż, król Kserkses, nie znał jej sekretu. Estera była Żydówką. Jej kuzyn, Mardocheusz, pracował w pałacu i po kryjomu czuwał nad nią. Pewnego razu Haman, doradca króla, otrzymał wielką nagrodę, która wbiła go w pychę. Wszyscy poza Mardocheuszem kłaniali się przed nim. Urażony Haman przysiągł zabić Mardocheusza i wszystkich Żydów. Haman powiedział więc Kserksesowi, że Żydzi są niebezpieczni i powinni zginąć. Kserkses posłuchał go i wyznaczył datę zagłady Żydów. Przerażony Mardocheusz posłał wiadomość królowej Esterze. Przekonaj króla, aby zmienił zdanie. Estera odpowiedziała: Jeśli pójdę do króla nieproszona, może kazać mnie zabić. Mardocheusz odpisał: A może właśnie ze względu na tę chwilę zostałaś królową? Estera dzielnie zgodziła się spróbować. Poszła do sali tronowej. Jej uroda zrobiła tak wielkie wrażenie na królu, że zaprosił ją do siebie. Czy możemy zjeść obiad z Hamanem? Zaproponowała Estera. Kiedy nadeszło zaproszenie od króla, Haman właśnie budował w swoim ogrodzie wielką szubienicę, na której planował powiesić Mardocheusza. Skończył pracę i udał się do pałacu.
Pewien człowiek chce zabić mnie i mój lud, Żydów, powiedziała Kserksesowi Estera. Król zapytał, któż chciałby uczynić coś takiego? Niegodziwy Haman, krzyknęła Estera. Haman? Straże! Zabijcie go! Zatem Hamana powieszono na szubienicy, którą sam wcześniej zbudował dla Mardocheusza. Dzięki Esterze Żydzi zostali ocaleni. Uczcili ten dzień w sposób szczególny i czczą go do dnia dzisiejszego.
Czas na łamigłówki!
Na ekranie pojawią się obrazki. Wskaż ten, który nie pasuje do pozostałych. Do dzieła! Runda druga. Zaczynajmy!
Potrzebujemy kartkę papieru, torebkę herbaty, marker, nożyczki. Zaparzamy w pojemniczku herbatę. Mokrą torebką będziemy smarować kartkę papieru. Markerem rysujemy drogę. Zaznaczamy miejsce celu. Na mapie piszemy: to tu postawił mnie Pan Bóg. Zwijamy mapę i zawiązujemy sznurek. Gotowe.
Oliwia, a czy wiesz, co jest niezbędne do szukania skarbów?
Tak, i nawet mam to w naszej skrzyni.
Uuu! Oczywiście, chodzi o mapę!
Mapę!
Czasami nie wiemy, gdzie się znajdujemy, ale Pan Bóg dokładnie wie, gdzie jesteśmy.
Dokładnie. I tak jak w przypadku Estery, Pan Bóg postawił Cię w idealnym miejscu, o idealnej porze, gdyż On zna Twoje miejsce na mapie, bo to właśnie On ją stworzył.
Pamiętaj o tym, kiedy będziesz wyciągał ją ze skrzyni skarbów.
Wiesz, co mi się bardzo podobało? To, że Haman chciał pokonać cały naród izraelski, a sam wpadł w swoją pułapkę, a Pan Bóg pomógł Esterze i wszystkim Żydom.
Dokładnie, w jego planie było ustanowienie Estery królową, a potem użył ją do tego, by ona mogła pomóc innym ludziom, tak samo jak w twoim życiu i w moim.
Ale ja przecież nie jestem królową.
Ale jesteś córką Pana Boga. Na pewno masz od Niego coś, czego nie mają inni. I możesz to użyć, by pomagać innym. Może jesteś dobra z matematyki.
Tak, bardzo.
Więc pomóż koleżance, która nie radzi sobie z tym przedmiotem.
Wiesz co? To jest bardzo dobry pomysł. Od dzisiaj będę pomagała innym tym, co mam, albo co po prostu umiem.
A jaki jest wasz skarb? Jak będziecie pomagać innym?
Dokładnie. Zapiszcie to albo namalujcie na karteczkach. Widzimy się za dwie minuty i będziemy się modlić.
Czas na modlitwę.
Panie, dziękujemy Ci, że stworzyłeś nas w taki wspaniały sposób. Ojcze, otrzymaliśmy od Ciebie tyle darów. Prosimy Cię, abyś pomógł nam odkryć te dary i byś zachęcił nas do tego, byśmy mogli używać tych darów do pomagania innym. Bardzo Ciebie kochamy i dziękujemy. I wszyscy razem mówimy Amen.
Amen.
Oliwia, na co zwróciłaś uwagę w historii Estery?
Wiesz co? Bardzo podobała mi się jej postawa. Ona była wierna wobec Pana Boga i się w ogóle nie poddała mimo tak wielu przeciwieństw.
Wy też się nie poddawajcie i zobaczycie, że Pan Bóg jest Bogiem wiernym. To by było na tyle.
Dokładnie. Pamiętajcie, że w opisie macie wszystkie potrzebne informacje. No i cóż, do zobaczenia za tydzień.
Pa!
Pa!